Jak ja się obudzę, bo zawsze budząc się rano, znak krzyża i tylko robię to.
Ja to się boję, bo ja nie wiem, czy ty będziesz bił, czy nie będziesz bił.
A jak robię, jak jest to, nie pokona mnie nikt.
No.
Partnerem programu jest aplikacja inwestycyjna XTB. XTB. Tu pracują Twoje pieniądze.
Widzę, że ci trochę ten, już tak odkleja.
Tak.
Za długo tu czasu spędzasz, nie?
Tak, no wiesz, bo ja jak za długo jestem w jednym miejscu, to też mnie głupota łapie i głupoty gadam, śmieję się, wiesz.
Nasłuchałeś się dzisiaj.
No jeszcze jak posłucham niektórych niepoważnych ludzi, no to można robić, tylko się śmiać, nie?
Ja Tomek, ja muszę się zapytać o prawdę tych sparingów sprzed lat, bo Marcin tutaj mówi, że były dwie rundy, ty mówisz, że to były dwa ciosy i się skończyło.
Przestań. Przecież no wiadomo, Andrzej już nie żyje, by powiedział. Uderzyłem lewy prosty, pierwsze tańczył. 10 sekund czy 5 tam, nie wiem, bo ja nie mierzyłem tego. Chwilę tańczył, tańczył, tańczył. Skróciłem dystans. Odbiło, głowa się odbiła raz, odbiła się drugi. Mówię, ty co ty robisz? Ja mówię, nie, Tomku, ja się chciałem pobawić. Mówię sobie, pobaw się piaskownicy z obcami, zrzucił kask i poszedł. I to był cały kontakt. To trwa to ile? 15 sekund?
Czyli dwa ciosy.
22 lewe proste na łeb. Bez prawego, nie? Do czym my gadamy? To nie sportowiec.
O!
To nie sportowiec. Na ten temat już jest wszystko powiedziane. On się bardzo będzie cieszył, gdy się mówi o nim, ale wiesz, dlatego, ale mówmy o sporcie.
No dzisiaj byłeś spokojny, dzisiaj wytrzymałeś tę grę nerwów.
No nie, śmieję się przez tego, przestań.
Roberto Soldic. Sympatyczny gość prywatnie, bo ja wiem, że tutaj nie ma w ogóle złej krwi, natomiast widać, że to jest młody gość, ambitny gość, pochodzący z Bałkanów, oni mają charakter we krwi i szukają wyzwań. On tutaj na konferencji był zadowolony, że siedzi naprzeciwko ciebie, że tak budujemy gdzieś twoją pozycję, no bo on wie, że tu jest duża nagroda do zgarnięcia.
No tak, no to jest to normalny wojownik i wie, co się robi. No to nie krzyczy, nie ubliża, no bo to co to, mówię, pomoże komuś dzisiaj naubliżać, zrobić ci to i tamto, a potem nie zrobisz nic w ringu, a prawdziwi wojownicy robią tak, nic nie mówią, a robią właśnie w ringu. Ja zawsze tak starałem się robić, a nie to, żeby głupoty gadać o kimś i pieprzyć 3 po 3. Także jest to wojownik i mam nadzieję, że damy dobrą walkę, no a wygra lepszy. A kto?
Ale teraz to gadasz takie, wiesz, populizmy, truizmy. Wojownik wygra lepszy.
No nie wiadomo, że wygram. No, ja tylko,
No właśnie, no to powiedz to wprost i tyle, no a nie tam gadasz, wojownik, wiesz.
słuchaj, jak ja się obudzę, bo zawsze budząc się rano, znak krzyża i tylko robię to.
Ja to się boję, bo ja nie wiem, czy ty będziesz bił, czy nie będziesz bił.
A jak robię, jak jest to, nie pokona mnie nikt.
No. No dobra, jak jest z tą szybkością? Bo dzisiaj tak trochę odpowiadałeś niezbyt precyzyjnie. Jest ta szybkość? Czy będzie ta szybkość?
Nie, znaczy nie, no słuchaj, no jest dobrze, bo przecież sparingi mamy, z Gesem robimy, z walki na walkę, z obozu na obóz jest coraz lepiej, bo startujemy z innego pułapu, tak?
Czy już czujesz tę szybkość?
No nie miałem przerwy jak parę lat ostatnie, pierwszy raz. Jeszcze mata miękka, wiesz, no to chodzimy jak powiesz, po formie.
Ale wiesz, tutaj maty chyba nie zmienią, no bo mata będzie podobna, tylko będziesz miał ring. Bo wydaje mi się...
Nie, nie jest twarda, twarda, no co ty, no twarda, ring, normalny ring jest, to jest, wiesz, inne poruszanie się, wiesz, to co robiłem całe życie, no.
A, okej.
I tu jest, będzie inny obraz walki i tyle.
Widzisz, dzwoni ci telefon, już się dobijają do ciebie.
No widzisz.
Nie, widzisz? Nie będę mówił kto, ważne persony. Nie będziemy mówić.
No nie mów, nie mów, bo moja wszystko, ona po węchu.
Nie. Nie kobieta, nie kobieta, nie kobieta. Także od razu tutaj stopujemy takie jakieś sugestie. Ale zapytam cię o jedno, bo Roberto się trochę śmiał na tej... O, Mari, szef dzwoni. Mari Borek.
Mati.
Mari Borek. Natomiast Roberto trochę się śmiał i nie wierzył w to do końca, że ty nie wiedziałeś, kim on jest. Jak zapytaliśmy ciebie o to na konferencji, to Roberto się bardzo szeroko uśmiechnął, że tak gadasz, a tak naprawdę...
Nie, no naprawdę mi wiesz, no słuchaj, ja tak nie śledzę. Poza tym jakieś walki by, jak walczył, oglądałem przecież, no, Mameda, oglądałem Mameda, czy jak oglądam, jak już włączyłem coś, to włączyłem ja UFC w Stanach. Przecież ja mieszkam w Stanach, wiesz, no.
A to Roberto, wiesz, że on miał dobrą propozycję od UFC, tylko wybrał One Championship i tam naprawdę był dobry kontrakt na stole.
No ale wiesz, ja ci powiem poza tak tą Materlą, tam czy mówię Mamed i jeszcze ten chłopak już chyba nie walczy.
Błachowicz w UFC.
No to jakie mamy tam kontakt, ale jeszcze jest jeden, zapomniałem jego też nazwisko. No jakiś tam kontakt jest, ale tak no wiesz, z boksu ludzi, no to się zna, no bo się spotykasz, wiesz, często, no a to jest inne środowisko troszeczkę. Także no nie jestem w stanie, no, a po drugie nie mieszkam w Polsce, tak?
No, to prawda. Ale to zapytam inaczej, czy od tamtego momentu, bo okej, mogłeś nie znać Roberto Soldicza, tak jak mówisz, bo on jest z innego świata, natomiast zapytam o co innego. Czy od tamtej pory obejrzałeś jakieś walki? Bo ja wiem, że Gas oglądał walki.
No o tego jest gaz, bo on nie, oglądałem jakieś tam, nie mówię, że wszystkie walki, ale jest tam, któreś tam oglądałem i oglądałem jego poruszanie się.
No dobra, ale czy ty oglądałeś?
No tylko też musimy brać to pod uwagę, że no wiesz, to walczył w MMA, tak? Wiesz, to jest inne poruszanie, tu będzie musiał inaczej walczyć ze mną. No zobaczymy, to wszystko wyjdzie w praniu, jak zacznie walczyć, pierwsza runda się zacznie. No bo wiesz, to Tu stoisz krótko, na MMA jesteś oddalony od siebie, bo kopią nogami, tak?
No i wiesz, i to side to side position. Stoisz na tyle lekko bokiem i od razu wiesz, prosty idzie, a ty już jesteś z tyłu.
No tak, ale to wszystko, no dlatego wszystko, no slip, no ty wiesz, jak jest slip, a ja mam szybkie, ty wiesz, jak by cię było slip, nie?
Slip, slip, slip. Cyk, cyk. No, no.
Także
Ja już parę takich dostałem, to wiem.
wszystko wyjdzie w praniu. Najważniejsze, żeby podobało się kibicom i bili brawo.
To jeszcze o jednym, że zapytam Roberto. Czy coś zrobiło wrażenie w stylu Roberto na tobie? Jakiś taki element, który...
Nie. No.
Nie, okej. No. Nie, nie.
Słuchaj, wiesz, jak to mówi Mati kiedyś.
O,
Adamek jest to facet bez emocji, czy walka, nie walka. No taki sam, czy się tam boisz, czy czym się tu podniecać, wiesz. Ja się to się podniecam jak...
Ja na przykład się jaram tą walką, to ja nie wiem, ty tak podchodzisz do tego jak...
To ja zawsze, ja też tak byłem, no. Ja to się podniecam, jak widzę moją Dorotę i wtedy już wiem, że chodź tu do mnie i wtedy normalnie aż mi włosy stoją. No wtedy tak, no, dobrze, no.
No. Dobrze, nie ciągniemy tego tematu.
Kłoho, ten to mój kocho, to babusię moją.
Dobra, odlatujemy z rejony.
Tak.
Ja ci dziękuję, Tomaszu. My będziemy pewnie jeszcze nie raz rozmawiać przed tą galą. Na vlogach u Piotrka Buczaka cię będziemy widzieć w najlepszej odsłonie, ale tu czekają na ciebie jeszcze dżentelmeni z kanału, który, wiesz, no puszczam wam gościa do rozmowy.
Trzymaj się.
Michał Pasternak, Piotr Lizakowski chcą z tobą porozmawiać. Oni mają takie nieszablonowe pytania, także bądź gotowy na wszystko, ale nie przesadzaj, bo Mateusz, wiesz, jest czujny.
Tak?
No, oddaję.
Partnerem programu jest aplikacja inwestycyjna XTB. XTB. Tu pracują Twoje pieniądze.